Pani Róża Buchcik, nauczyciel muzyki tutaj w zespole szkolno-przedszkolnym w Wojnowicach, ale zarazem gospodarz, gospodyni tego dużego wydarzenia, którym jest przegląd kolęd i pastorałek, powiatowy przegląd dla całej ziemi raciborskiej. Proszę o nim opowiedzieć.
Ten przegląd zrodził się z takiej potrzeby rozśpiewania dzieci. Jakoś tak się wydawało, że czegoś tam brakuje, czegoś brakuje. Dzieci chcą, boją się śpiewać, a z drugiej strony jakoś im brakuje repertuaru. I tak konkurs kolęd był tym najlepszym, jakby powiedzieć, takim pomysłem, bo kolędy każdy zna. I jakoś on tak się rozrósł. Dzieci zaczęły lubić śpiewać, chciały śpiewać, poznawały nowe kolędy, nowe piosenki, nowe pastorałki i jakoś wszystko działało w tym kierunku, że ten konkurs po prostu się rozrósł. I z konkursu gminnego, gdzie kiedyś już mieliśmy gminne edycje, powstał konkurs powiatowy.
I te tradycje gminnego są bogate, prawda? To długi już czas.
Oj tak, tam już będzie może nawet 15 lat, tak się mi wydaje, że 15, nawet nie sprawdzałam, która by to była edycja.
No. Ale chyba tak by było.
W każdym bądź razie już dosyć długa, długa. No i powiem szczerze, w tym roku już jestem bardzo szczęśliwa. Dlatego, że kiedy robiliśmy pierwszą edycję tego konkursu, uczestników było tak, no około 20. To tak było na dobry wstęp i myśleliśmy, no chyba jesteśmy jeszcze nieznani. Ale później jakoś ta idea się rozrosła i powiem, nie poddaliśmy się nawet kiedy przyszła pandemia. Chyba byliśmy jedyną placówką i jedyną taka to była organizacja czegoś, co przetrwało. Bo nie słyszałam, żeby były jakieś konkursy, a my robiliśmy online i w pierwszym roku pandemii, i w drugim roku pandemii. Także było to bardzo fajne i fajne było też tym, że rzeczywiście ludzie się zgłaszali. No i w tym roku, chyba właśnie przez to, że my tak uparcie w tym brnęliśmy, mamy już 48 uczestników z 22 szkół.
Bardzo dużo. Jak na taki koncert, konkurs, przegląd, to myślę, że jest się z czym cieszyć, jest z czego być dumnym.
Myślę, że tak. W sumie powiem, że bałam się tego, po tej pandemii bałam się. I jak ktokolwiek mnie pytał, jak długo potrwa, jak to będzie trwało, mówię, nie wiem, nie wiem, jak ludzie zareagują, bo sama zauważyłam w szkole, że dzieci się boją śpiewać, boją przed publicznością, czują nieśmiałość, wstydzą się. I dlatego nie wiedziałam, ile się zgłosi na taki konkurs na żywo. I kiedy zaczęły wpływać zgłoszenia, no naprawdę sama byłam zdziwiona, zdumiona tym wszystkim, co się dzieje, ale naprawdę z drugiej strony bardzo szczęśliwa, bo powiem tak, z Cel, który tego konkursu mi przyświecał, został spełniony, a najlepiej to dzisiaj się potwierdziło, kiedy jedna pani powiedziała: tak, ale moje dziecko to tak, on nie umie tak za bardzo śpiewać, on dopiero tak zaczyna. Ja mówię, właśnie dla takich dzieci to jest. Te dzieci, żeby przyszły, żeby poczuły, że jest kilka takich, którzy też niby nie potrafią śpiewać i jeszcze nigdzie nie istnieją. One się muszą gdzieś pokazać, poczuć, że inne dzieci też śpiewają, że też im nie zawsze wychodzi. To nie jest to jakiś nie wiadomo wielkich, wykształconych artystów, ale od takiego małego szkraba trzeba zaczynać, poznawać i czuć i widzieć, co jest piękne, poznawać piękność. I tak wtedy się rozrastamy, wtedy się rozwijamy.
Proszę powiedzieć jeszcze, kto tworzy jury, bo są trzy panie, które wsłuchują się w każdy utwór.
Oj, jury to żeśmy też mieli problemy. Jedna pani się nam wczoraj rozchorowała z dnia na dzień. To też było naprawdę wielka niespodzianka i poszukiwanie trzeciego <laughs> członka. W każdym bądź razie w jury zasiada pani Teresa Mandrysz, pani Beata Piwowarczyk i pani Bogusława Hajduczek.
Okej, to czy przynajmniej dwie są wojnowiczanki, czy trzy wszystkie? Bo tak coś mi się kojarzy, że tutaj pani Hajduczek na pewno wojnowiczanka.
Tak, pani Hajduczek tak, a pani Beata, ja w sumie nie wiem, skąd pochodzi.
No, ale chyba kiedyś reprezentowała, na pewno gmina Chrzanowice, prawda? Okej.
Nie, to jest gmina Pietrowice.
Pietrowice, a dobrze.
Tak, tak, więc nawet się cieszymy właśnie, że z innej gminy, tak jest, tak jest.
Tak, bo jest wtedy ten charakter powiatowy. Jeszcze pani Różo, pani ulubiona kolenda, pani ulubiona pastorałka, jakby pani miała wybrać. Co jest takim bliskim sercu pani Róży Buchcik właśnie utworem i z tego, i z tego gatunku?
To znaczy, wszystkie kolędy pastorałki są piękne i wszystkie są w zależności od danej chwili, od nastroju. W sumie lubię bardzo spokojne, melancholijne, jakieś tam kołysankowe kolendy, pastorałki, takie spokojne.
Lulajże Jezuniu bardziej niż przybieżeli do Betlejem, rozumiem.
Oj, tak, rzeczywiście, ale przyznam, że niekiedy, kiedy człowiek czuje adrenalinę, to rzeczywiście potrzebuje te Przymierzyli do Betlejem i wtedy lubię to. Także dzisiaj to mi się od razu, jak zaczęłam dzieci rozśpiewywać przed konkursem, to zaczęliśmy od Przymierzaj do Betlejem, bo tak poczułam, że potrzebujemy <laughs> tego, więc żeby wejść w te tory, to żeśmy zaczęli od takiej żywej kolendy.
Pięknie. Super, bardzo dziękuję.